Witam, ja chciałbym tylko powiedzieć, że mam wujka w Mojangu i jeżeli nie zostawicie suba oraz łapki w górę w przeciągu 5 sekund, to w sumie nic się nie stanie, ale chciałem to po prostu powiedzieć i zapraszam was do oglądania. Co? Nie wiem, te wstępy są coraz gorsze. Poprzedni odcinek, w którym kopałem się przed siebie przez ponad 2 godziny, zrobił masakryczną ilość wyświetleń, dlatego stwierdziłem, że przyszedł czas na kolejną edycję. Wiem, moi drodzy, że miał być dzisiaj smok, ale powiem wam szczerze, że tak cholernie dobrze gra mi się w Minecrafta, że naprawdę nie chcę na razie kończyć tej serii. No i moi drodzy, mamy dzisiaj do zrobienia kilka rzeczy. Zaraz, zanim pokażę wam, gdzie doszedłem. Wspaniały dźwięk, fajny. Muszę zenchantować rzeczy, ponieważ chciałbym, żeby ten level mi się dalej nabijał. Moc 4, płomień, nieskończoność, uderzenie. Wow, dobra, te łuki tutaj to jeden wielki, totalny koks, chciałem powiedzieć. I zrobimy sobie zaraz tego moc 5, ale to nieważne, moi drodzy, ponieważ muszę wam pokazać, jakie zmiany zaszły na zewnątrz, a zaszło ich dosyć sporo, ponieważ nie było was ze mną na moim save'ie przez prawie tydzień. No i zobaczcie, wyczyściłem calutką wioskę tutaj, zrobiłem sobie farmę villagerów, znaczy villagerów, farmę zwierzaków, zrobiłem sobie farmę nasion, no i tutaj jeszcze, to nieważne, to następny odcinek. Mam kilo w szczęście 2 i mam jeszcze jedną zaklętą książkę, którą znalazłem gdzieś tam w kopalni w Endzie. I sobie z chęcią ulepszę to na diamentowy kilo w szczęście 3. No i jeszcze ten wspaniały łuk chciałbym też ulepszyć na moc 5, płomień 1. Niestety nie ma niezniszczalności, to jest troszeczkę słabe, ponieważ mam bardzo mało strzał, ale to nieważne. Ale tak jak mówię, to jest totalnie nieważne. No i moi drodzy, wydaje mi się, że możemy pójść, znaczy możemy pójść, mogę wam pokazać, co robiłem przez ostatnie 6 godzin. Naprawdę, zawaliłem całą nockę, żeby nagrać ten film, znaczy nagrać, żeby kopać. Dlatego, okej. No i tutaj jest w ogóle jedyny minus, ponieważ pewnie będziemy się przez zombiaki nacierać, ponieważ nie stawiałem pochodni, bo stwierdziłem, że mam pochodnie z Optifine. No i właśnie, moi drodzy, pierwsze diamenty, jakie znalazłem, były w zasadzie, no zobaczcie, 10 kratek od mojego domku, także tym razem kopiemy na szczęście, nie kopiemy się pod siebie. Naprawdę zastanawiam się, ile leveli zyskam poprzez diamenty, ile diamentów w końcu uda mi się zebrać, naprawdę. Nie chcę wam dawać dokładnych wniosków, ale naprawdę tego kopania tutaj było naprawdę mega, mega dużo. I tym razem chciałem zrobić tak, że mimo wszystko, że nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim materiale robiłem tak, że jak trafiałem na jakąś lawę, to po prostu ją omijałem, no i robiłem inną drogę. Tym razem, moi drodzy, cała ta kratka, cały czas kopałem się przed siebie, nie skręcałem, nieważne co by się działo. Na szczęście trafiłem na żadne takie większe zbiorowiska lawy, tam zawsze na jakieś malutkie te trafiałem. Tutaj zobaczcie, tak samo niszczymy to i zobaczcie, jakie to jest ogromne, to jest potężnie ogromne. Tutaj mamy lapis lazuli. Będę wykopywał tylko te rzeczy, za które dostaje się expa, nie licząc węgla, bo węgla mam naprawdę dużo. No i tam, moi drodzy, docieramy do pierwszych diamentów. Jak coś, kratek, które wykopałem, było chyba ponad 2 albo 3 tysiące, nie jestem do końca pewien. Tego nawet tam nie widać, także biegnijmy po prostu dalej. Mam nadzieję, że nie zrespi mi się żaden zombiak po drodze, bo nie będę ukrywał, że tych pochodni stawiać mi się po prostu nie chciało. Plus efekt do miniaturki powinien być ciekawszy w momencie, kiedy będzie tam ciemno. Kilka faktów na temat tego kopania. Przede wszystkim Ta dziura jest mega, mega ogromna i jest kilka razy większa niż ta poprzednia, ponieważ poprzednią przez 2 godziny kopałem żelaznym kilofem, a tutaj mimo wszystko kopałem diamentowym kilofem na mocy 4, moc 4 tak się nazywa, nie, na wydajności 4, także tutaj zdecydowanie, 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 zdecydowanie po prostu. Okej, tu jest lawa, nie powinienem kopać się pod siebie. No tutaj, tak jak mówię, zdecydowanie po prostu jest przewaga właśnie do kilofa. Także tym razem kratek jest zdecydowanie więcej. Co ciekawe, nie wiem, czy mogę to teraz, nie wiem, czy powinienem to teraz mówić, ale wykopałem, wydaje mi się, mniej diamentów. Tutaj póki co mieliśmy chyba dwie rudy, tutaj mamy lapis lazuli. O fuck! Jaki Jezu, jak się przestraszyłem! Gdzie jest mój miecz? Dawaj miecz. O Boże! Nie wiem, nie było ich słychać, tak wyszli z dupy po prostu. Czy ja mam jakąś strzałę? Nie mam ani jednej strzały, no to wspaniale, dobra. Mogę się przez to przedostać i odzyskać mój miecz, please? Aha, mój miecz jest tutaj. Ja pierdzielę, naprawdę, przez takie rzeczy idzie, nie wiem, idzie dostać zawału w tej grze po prostu. Że nagle w jednym miejscu respią się trzy zombiaki i no nie wiem, na was wyskakują. Boże święty. Tym razem nie wpadnę do lawy. Jak wpadnę tym razem do lawy, to usuwam Minecrafta i kończymy serię. Więc, no, mam nadzieję, że tak się nie stanie. O, tutaj zobaczcie, obok diamentów już czekają kolejne właśnie tutaj. Tutaj jest w ogóle ciekawa sprawa, bo jak kopałem 2 godziny, to prawie w ogóle nie znajdowałem diamentów w tej prostej kratce, gdzie kopałem, a tutaj tego całkiem sporo było. Mamy tutaj... Nie, błagam cię, możesz nie eksplodować mi na diaksy, please? Fajna rzecz, no mogłem stawiać te... Błagam, nie na diamenty. No i chyba jeden diament, no ale się wydostał na szczęście, tylko jeden niestety. No nic, kopiemy ze szczęściem. No mamy już 40 diaksów w naszym koncie, no moi drodzy, powiem tak. Mam nadzieję, że te diamenty starczą nam już do końca gry, no bo nie będę ukrywał, że... No nie będę ukrywał, że naprawdę, naprawdę troszeczkę się tutaj napracowałem. Całą nockę zrywałem, żeby to wykopać. Tutaj wykopujemy kolejnego redstone'a. Ciekawe, czy tym razem też znajdziemy jakieś takie losowe diaksy za redstone'em. To jest też dobre pytanie. Mam nadzieję, że tak. Ponieważ, no, nie będę ukrywał, diamentów jest chyba mniej niż było ostatnio. A to jest naprawdę dziwne, bo wtedy kopałem 2 godziny, a teraz kopałem zdecydowanie więcej. Okej, tutaj nie słychać lawy. Też teraz jestem wyczulony strasznie na te dźwięki. Bo nie będę ukrywał, okej, szkielet chyba, bo nie będę ukrywał, że pod poprzednim, no dostałem po prostu nauczkę, nie, z poprzedniego materiału, że, okej, tam już widać kolejne diamenty, no po prostu nauczka była taka, słyszę lawę, ale na szczęście nic nie kapie, także mogę na spokojnie sobie wydobywać rzeczy. W ogóle mega dużo redstone'a tutaj jest i nie będę ukrywał, redstone mi się przyda, ponieważ będę potrzebował dużo, dużo, dużo torów, a redstone'a jakoś mega, mega dużo nie miałem. Okej, tutaj zobaczcie, szczęście, 54 diamenty na moim koncie, także no, powiem wam tak, naprawdę jestem mega szczęśliwy z tego. Cieszę się, że tak to wyszło, nie inaczej. No i lecimy dalej, ponieważ tego jest naprawdę mega, mega dużo. Tutaj słyszę lawę.
Wszelki wypadek, żeby do niej nie wpaść. Cyk, bierzemy redstone'a, bierzemy X, bo 20 level na moim koncie, już totalnie za friko. To dalej nie ma końca, to się nie kończy po prostu. Jestem już, zobaczcie, na minus 2900 na minus 100. I to nie wiem, czy to jest na przykład, czy to jest nawet połowa tego, co wykopałem. I zobaczcie, tutaj był taki okres, gdzie prawie w ogóle nie było diamentów. Nie wiem, jestem pewien, że jak na przykład bym kopał w ten sposób, to pewnie tych diaksów znalazłbym 3 razy więcej. No na tym polega ten film, co nie? Żeby zobaczyć, ile diaksów uda mi się wykopać. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Bierzemy redstone'a. Po to żelazo też będę na pewno się wracał tutaj, ponieważ nie będę ukrywał, będę potrzebował też mega sporo żelaza i mega sporo złota, ponieważ tak jak mówię, będę potrzebował dużo, dużo, dużo torów. Okej, dobra, tak jak myślałem, musiało to się zdać po prostu. To po prostu to było zbyt obvious, żeby się nie stało. No przynajmniej raz tak myślałem, że wykopię jakiś surowiec i po prostu obok tego znajdą się diamenty. Zastanawiam się naprawdę, obok ilu diamentów ja się po prostu przekopałem obok. To mnie tak mega ciekawi. Wydaje mi się, że przynajmniej przez 3 staki, myślę. Jak nie więcej, bo naprawdę to jest, to po prostu to jest niemożliwe. Jestem pewien, że jak na przykład tutaj bym kopał, to zaraz pewnie trafiłbym na jakieś diamenty, no ale to już niestety tylko i wyłącznie gdybanie, ponieważ tego aktualnie nie sprawdzę. Tam zobaczcie, jaka była ogromna przerwa między diamentami. Tutaj mam jakąś lawę, no i dopiero gdzieś tutaj na horyzoncie mamy kolejne diaksy. Także tak jak mówię, tych diaksów na godziny kopania było zdecydowanie mniej niż przy pierwszym odcinku, no ale tak jak mówię, no wtedy byłem głupi, wtedy wpadłem do lawy, teraz tego błędu dwa razy nie popełnię. Zobaczcie, dalej nie widać końca, po prostu ta kopalnia się nie kończy. I zobaczcie, tutaj był taki mega, mega, mega zastój, totalnie nic nie było. Wydaje mi się w ogóle, że okej, dobra, na szczęście zobaczyłem, no właśnie tak jak mówię, no tym razem nie wpadnę do lawy, nie? No jakbym teraz wpadł do lawy z ponad stakiem diamentów, w ogóle potrzebuję powoli slota na diamenty, ale raczej nie zapełnimy tego drugiego staka, ponieważ, no nie będę ukrywał, tych diaksów tutaj było wyjątkowo mało. Tutaj zobaczcie, że dopiero chyba po jakichś 500 kratkach mamy kolejną rudę diamentu, także no to był niestety niefartowny, to był po prostu niefartowną kratkę po prostu wybrałem, wydaje mi się, że jakbym kopał na przykład 3 kratki dalej, to tych diaksów powinienem był znaleźć więcej. Mamy tutaj kolejne diamenty. Na szczęście 3 jest ich naprawdę, naprawdę mega dużo. Mamy już ponad staka i 36 diamentów, także no powiem wam szczerze, to jest naprawdę mega, mega fajne. Jestem na minus 3600, a moja baza jest na minus 2000, także już 1500 kratek za nami. No powiem wam szczerze, to dalej nie ma końca. Naprawdę nawet nie wiem, do kiedy się to budowałem, ponieważ ja to generalnie kopałem jakieś 2 dni temu, także już nie pamiętam, do ilu tam było, ale pamiętam, że po prostu w pewnym momencie się wkurzyłem i stwierdziłem, okej, tu mamy kolejne diaksy. W pewnym momencie się wkurzyłem i stwierdziłem, dobra, mam to w dupie, kopię do ostatnich diaksów i stąd idę, bo już naprawdę byłem tak zmęczony. Siedziałem do 4 w nocy kopiąc to, naprawdę. Chyba od 22 do 4, jak się nie mylę, także mam nadzieję, że docenicie moją wspaniałą pracę tutaj górniczą łapką w górę. Będę mega, mega wdzięczny. Jeżeli ktoś z was jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to zasubskrybujcie go już teraz. Będę mega, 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 mega wdzięczny. Okej, dochodzimy tutaj do kolejnych diamentów. Chyba nie słyszę lawy, więc wydaje mi się, że będę kopał No będę kopał bezpiecznie, oczywiście tutaj, tak jak mówię, tutaj, o zobaczcie, widzicie, brakło mi po prostu slota już nawet na te diamenty. Także mamy ponad 2 staki diaksów, także jestem potężnym górnikiem. Powiem wam szczerze, że jak pierwszy odcinek nagrywałem z myślą, że po prostu potrzebuję diaksów i muszę nagrać jakiś film z szukania diaksów, a wydawało mi się, że po prostu zwykłe zwiedzanie kopalni byłoby nudne, po prostu już coś takiego nagrałem. Słyszę wodę, nie lawę, więc tutaj też wydaje mi się, że raczej powinienem spokojnie wykopywać te rzeczy. Okej, cyk. No i naprawdę, naprawdę, naprawdę już ponad 2 staki, ponad 100 diamentów mamy już, także jest mega, mega spoko. Lecimy dalej, to się nie kończy, zobaczcie. 4000 kratek, 2000 kratek po prostu kopania się w jedną stronę. Okej, coś widzę, chyba kobla jakiegoś. I wydaje mi się, moi drodzy, że możemy docierać powoli do końca. Jeżeli się nie mylę. Uwaga, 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 uwaga. Tak! Docieramy chyba na 80% do końca, ponieważ w momencie, kiedy zniszczę do kobla, zobaczę diamenty, tak? Tak, zgadza się, moi drodzy. Doszliśmy do samego końca i był to moment, w którym powiedziałem: dobra, mam to gdzieś, idę spać. I teraz pokażę wam, gdzie się dokopałem. Wychodząc do góry już, ponieważ ja dalej już się nie kopię, tak jak mówię, mam to gdzieś. Okej, docieramy już chyba do ziemi, bo słyszę lawę. W ogóle zobaczcie, w jakim fajnym miejscu się wykopałem. Tu już w tym momencie, okej, zobaczcie, jestem na górze. I zobaczcie, w jakim miejscu się wykopałem do góry. Fajnie by było, jakbym się kopał na przykład 3 kratki dalej i bym sobie zginął od lawy. To by było naprawdę fajnie. No i moi drodzy, zobaczcie, gdzie mnie wywaliło. Jestem 2,5 tysiąca kratek dalej. I naprawdę droga, którą musiałem przejść do domu, była całkiem ciekawa, bo trafiłem na milion różnych biomów i co ciekawe, nie było nic ciekawego po drodze, także tutaj nie będę was zanudzał, po prostu dojdę sobie sam. Okej, moi drodzy, jesteśmy już w domu, prześpimy się na szybko, żeby tutaj jakieś potwory przypadkiem nie zniszczyły nam wszystkiego. No i podsumujmy sobie, co udało nam się wykopać. A udało nam się wykopać całkiem sporo, ponieważ tak jak mówiłem, czekajcie, tutaj mam skrzynkę z rzeczami. Mam ponad 2 staki diamentów. Tym razem 2 staki, które już ze mną zostaną. Mamy bardzo dużo lapisu i mamy bardzo, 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 bardzo dużo redstone'a, także wydaje mi się, że no jesteśmy po prostu, moi drodzy, zwycięzcami dzisiejszego materiału. Nie wiem, gdzie mam... Nie mam skrzynki nawet na to wszystko, więc trzeba zrobić kolejną. Także, moi drodzy, w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Ja idę kopać sobie żelazo. Dziękuję bardzo za oglądanie, życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa. Subskrybujcie kanał.